W sklepie PGG ponownie można zakupić ekogroszek workowany. Jest dostępny przez kilka godzin, więc każdy chętny może go nabyć bez większych problemów. Cena przy każdym produkcie jest taka sama i wynosi 1770 zł za tonę plus koszt dostawy. Najszybciej więc, w kilka minut, wyprzedawana jest Karolinka mająca najlepsze parametry. Nieco dłużej był dostępny ekogroszek Pieklorz. Podczas wczorajszej sesji Karlika można było kupić nawet po 4 godzinach, czyli w okolicach godziny 20. Nadal obowiązują jednak limity. Jednorazowo można zamówić 1 tonę ekogroszku, a limit roczny to 2 tony. Niebawem, bo już 12 marca, naliczane mają być nowe limity. Przynajmniej taka informacja pojawiła się na Facebooku PGG. Mimo spadających cen węgla i coraz większej dostępności, na chwilę obecną ekogroszek z PGG nadal jest jedną z najkorzystniejszych opcji. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.